No to co, zapraszam do czterdziestego odcinka, ale z e, oczywiście paskami zdrowia. Zobaczymy, co tu Ultimax i DaFuq Boom przygotowali. Zapraszam serdecznie, macie całą kompilację, e, którą tutaj obejrzeliśmy, obejrzymy, obejrzycie, więc naprawdę ten nowy mutant mega kozacko wygląda. Zupełnie inaczej się to ogląda, jak są te paski zdrowia. Fajniej się to ogląda, bo wiemy, że coś się dzieje już tak bardziej, te animacje są. Jak widzicie, wszystkie Skibidi Toilet spadły. Totalnie nieźle. Zaczynamy od pierwszego odcinka z paskami zdrowia. Jak widzicie, jest to fajne urozmaicenie odcinków Skibidi Toilet. Będziemy wiedzieć co i jak. Co ciekawe, ta pierwsza toaleta, która jest czczona przez inne toalety, ona nie została spłukana, więc wydaje mi się, że to jest lider liderów, słuchajcie. Zobaczymy. Zobaczymy, co się tutaj wydarzy, ale te paski zdrowia są mega kozackie i tak jak mówię, link do oryginału znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu, a my sobie reagujemy teraz właśnie na, na te, na te odcinki. Więc przygotowałem dla was całe, całe zestawienie wszystkich odcinków i będzie ono aktualizowane o nowe, także nie martwcie się, żebyście byli na bieżąco. Ale dajcie znać, jak wam się to podoba. Fajne, mi to takie, podoba się takie urozmaicenie. <clears throat> Także to jest mega spoko. Ja sobie słuchawki ściągnę, bo już tyle razy jakby słuchałem tego Skibidi Toilet. Ogólnie się troszkę źle czuję. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Ok, to jest ta muzyka oczywiście troszkę zmieniona, ale to, to prawa autorskie. Słuchajcie, no myślę, że te odcinki są mega, mega spoko. Ja mam kontakt w ogóle z twórcą, z twórcą właśnie tego. Jestem na bieżąco, więc mega, mega spoko. Fajny gość, w porządku. I polecam go wspierać, polecam oglądać też oryginalne odcinki u niego. <clears throat> Także mega super. Cieszę się, że mnie też wspieracie, subskrybujecie i zostawiacie lajka. Złota toaleta, ten pomnik. Nie wiem, kto to tu, widzicie, oni czczą tego pierwszego toaletę. Szefa wszystkich szefów. Tutaj policja i fajnie to zanimowane jest, bardzo mi się podoba. Oczywiście pijemy soczek, żeby nikt nie myślał. Od razu za zaprzeczam.
Mamy tutaj a, e, świętą toaletę. Ciekawe to jest. No patrzcie, i tutaj zjadł jednego, ale oczy ma takie czerwone. Ciekawe. <clears throat> Ciekawie to wygląda. Naprawdę, trzeba przyznać, że kawał dobrej roboty. Ja mam, o, nie mam tutaj tych kapci, o kurde. O, patrzcie, tu są ci ludzie, którzy zostali jakby zmiażdżeni przez te toalety. Ciekawe. Ale brudne te toalety, nie? Niektóre są strasznie... O, mamy G-Mana. Pyk, z laserów. Zastanawiam się, czy, czy ten biały w ogóle przetrwał. Chyba nie. Wyglądają tam z tyłu, jakby były zniszczone, czyli ten białowłosy Skibidi Toilet niestety nie przetrwał tego. Tego, co widać. Jest wszystko zniszczone.
My style is ridiculous.
Okej. I tu jest pokazane, że niby ten naukowiec yy, zginął, ale wydaje mi się, że nie, bo widzimy go w potem w następnych odcinkach, więc tutaj ten pasek życia był raczej przekłamany i nie było to zgodne z rzeczywistością, tak jak było. Więc tutaj akurat minus taki tego wszystkiego. Zauważyłem w ogóle, że odcinki najnowsze, nowe odcinki pojawiają się, nowy odcinek pojawia się co, co dwa dni. Okej, Rambo. Ja go nazywam Rambo, chociaż po angielsku ludzie go nazywają Kamo, więc ciekawe. Albo Moro. Więc zastanawia mnie to. To bardziej Rambo przypomina, prawda?
No toaleta, potrójna toaleta ma więcej życia powinna mieć, no bo aż trzy są. Trzeba trzy pokonać, więc mi się wydaje, że powinno mieć większy ten pasek zdrowia. No i zastanawiam się, kiedy powróci e, Tytan Kamera. Bo to tu stracił rękę w ogóle, jak widzicie. No prawie, prawie tutaj padł. No ale zobaczymy. Mam nadzieję, że powróci kiedyś w przyszłości. Zobaczymy, co się to będzie działo w następnych odcinkach. Bo jest naprawdę całkiem nieźle. No i G-Man się pojawia. <clears throat> Tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy akurat to w jakiś sposób, no coś tam może uszkadzało jakoś G-Mana. Ale on jest odporny jakby. Udało mu się powstrzymać to spłukanie. On jest mega mocny. Zobaczymy, co się wydarzy. Wydaje mi się, że... A zresztą nie będę wam spoilerował, natomiast będziemy kolejno jakby będę mówił o tym odcinku, o tych odcinkach, więc to też jest bardzo ważne. No ale hmm, trudno, trudno orzec, słuchajcie, tu ten mutant też padł od razu i mamy głośniki. <clears throat> Tutaj patrzcie, ile w ogóle toalet zostanie zniszczonych dzięki temu głośnikowi. No tak, ponad dziesięć zostało zniszczonych. Ciekawe, co to jest ta brązowa toaleta. Co to oznacza? To jest jakaś toaleta, która się pojawi jeszcze w przyszłości. Tak jak czarna owca. Być może ona współpracuje, chociaż nie, bo ona raczej... Może to jest jakiś tajny agent kamer.
No i mamy naukowca. Jak widzicie, on się pojawił. E, wcześniej jakby ten w poprzednim odcinku, tym pierwszym, on niby, że zginął, ale on widzę, że jest, więc wydaje mi się, że tamten pasek po prostu był źle ustawiony. One, te toalety, które były w tym budynku, one nie zginęły raczej. Tak mi się przynajmniej wydaje. No bo, no bo widzimy znowu naukowca. Tu mamy oczywiście scenę z zainfekowaniem tytana głośnika. Niestety. Niestety. Mam nadzieję, że w jakiś sposób zostanie oswobodzony, uleczony przez, przez właśnie jego, jego przyjaciół, drużynę. Zobaczymy. Na, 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 na razie się źle dzieje. Trochę stracił H P. Zobaczcie. To jest pokazane, on traci H P, że jest po prostu zainfekowany. Tak jakby zginął, nie? No bo on nie ma go, tak? Jego świadomości nie ma, on jest jakby przejęty przez teraz wszystkich tu niszczy. No i tu się rozruba zaczyna. Fajnie to jest przedstawione, że już jest tak ciemno, ponuro. To są mroczne czasy dla Skibidi Toilet. No zobaczymy, czy następne odcinki będą już z jasnym tłem przez dzień, żeby trwały. No i zobaczcie, jak, jak w ogóle on dostanie znowu z powrotem życie na pasku, jak od, od, zostanie odpięty jakby ten, ten wiecie, Skibidi Toilet Mini. Więc to jakby ten pasek wraca do stanu, jakby miał cały pasek życia, nie, dostępny. Tutaj jest, to też jest tak przedstawione. No i dobrze w sumie. Ja się z tym zgadzam. Tutaj razem G-Mana mina to jest naprawdę, jakby myślał, że jakby miał ciężko z tym speakerem G-Man, z tym ty tytanem. Jakby został uleczony. Powrócił do normalności. Łapka w górę.
W ogóle, jak możecie zauważyć, to ten mutant jest połączeniem tego dużego głośnika ze Skibidi Toilet. To jest ciekawe. Naukowcy robią już naprawdę, wydaje mi się w ogóle, że naukowcy opracują sposób, żeby ta, zobaczycie zresztą, ta, ten T V Man, żeby Skibidi Toilet były odporne na, na te, te fale. One razem pewnie się połączą, to wtedy kamery połączą Skibidi Toilet, to wtedy raczej będą odporne na to, na to zamrażanie, tak jak tutaj, o, o ten motyw mi tutaj chodzi. No, słuchajcie, mega, mega to jest. Ten ulepszony, ulepszony toaleta ulepszona. Kozacko to wygląda. No to co, zapraszam do czterdziestego odcinka, ale z e, oczywiście paskami zdrowia. Zobaczymy, co tu Ultimax i DaFuq Boom przygotowali. Zapraszam serdecznie, macie całą kompilację, e, którą tutaj obejrzeliśmy, obejrzymy, obejrzycie, więc naprawdę ten nowy mutant mega kozacko wygląda. Zupełnie inaczej się to ogląda, jak są te paski zdrowia. Fajniej się to ogląda, bo wiemy, że coś się dzieje już tak bardziej, te animacje są. Jak widzicie, wszystkie Skibidi Toilet spadły. Totalnie nieźle.